W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, dlaczego wielu chrześcijan boryka się z trudnościami finansowymi. Chociaż wiara jest ważna, istnieje kilka powodów, zarówno praktycznych, jak i duchowych, które mogą się do tego przyczynić. Przyjrzymy się sposobom myślenia, przekonaniom i okolicznościom, które mogą wpływać na dobrobyt finansowy w społeczności chrześcijańskiej. W tym filmie nie chodzi tylko o wskazanie wyzwań, ale także o zaoferowanie spostrzeżeń, które mogą prowadzić do pozytywnych zmian. Niezależnie od tego, czy zmagasz się z problemami finansowymi, czy po prostu jesteś ciekawy tej kwestii, mamy nadzieję, że przedstawimy cenne perspektywy. Oglądaj dalej, ponieważ badamy osiem kluczowych powodów, dla których tak się dzieje i jak je przezwyciężyć. Błędne zrozumienie nauk o dobrobycie. Ewangelia dobrobytu naucza, że Bóg nagradza wierność bogactwem materialnym. Chociaż prawdą jest, że Bóg błogosławi swój lud, Ewangelia dobrobytu może wprowadzać wierzących w błąd, myśląc, że dobrobyt finansowy jest automatycznym rezultatem wierności. Taki pogląd często prowadzi do rozczarowania i dezorientacji. Weźmy na przykład Hioba, sprawiedliwego człowieka, który doświadczył ogromnego cierpienia, w tym utraty majątku, zdrowia i rodziny. W księdze Hioba Bóg pozwala Hiobowi przejść przez trudności pomimo jego prawości, pokazując, że błogosławieństwo finansowe nie zawsze jest wskaźnikiem wierności. Księga Przysłów trzy dziewięć dziesięć mówi: Czcij Pana swoim bogactwem, pierwocinami wszystkich swoich plonów. Wtedy twoje stodoły będą przepełnione, a twoje kadzie wypełnią się nowym winem. Nie oznacza to jednak, że wszyscy wierni wierzący staną się bogaci. Boże błogosławieństwa przybierają różne formy, a bogactwo materialne nie jest jedyną miarą Jego łaski. Nadmierny nacisk na bogactwo duchowe ponad sukces materialny. Podczas gdy bogactwo duchowe jest niezaprzeczalnie ważne, nadmierny nacisk na nie z wyłączeniem sukcesu materialnego może przeszkadzać chrześcijanom w zaspokajaniu praktycznych potrzeb. Jezus nauczał nas w Ewangelii Mateusza sześć trzydzieści trzy, abyśmy szukali najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a to wszystko będzie wam dodane. Sugeruje to, że potrzeby materialne, takie jak żywność, odzież i schronienie, są ważne, a Bóg je zaspokoi. Jednak niektórzy chrześcijanie uważają, że dążenie do bogactwa materialnego jest w jakiś sposób złe, co prowadzi do poczucia winy, gdy próbują osiągnąć sukces finansowy. Weźmy na przykład przypowieść o talentach Mateusza dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści. Pan nagradza sługi, którzy mądrze zainwestowali swoje talenty i powiększyli swój majątek, pokazując, że zarządzanie i powiększanie zasobów jest pobożną zasadą.
Przypowieść ta zachęca wierzących do mądrego wykorzystywania swoich talentów i zasobów, co obejmuje również rozważne zarządzanie finansami. Sukces materialny osiągnięty w sposób odpowiedzialny nie stoi w sprzeczności z bogactwem duchowym, ale może je wspierać. Brak edukacji finansowej i planowania. Wielu chrześcijan boryka się z problemami finansowymi, ponieważ nie nauczono ich, jak mądrze zarządzać pieniędzmi. Biblia oferuje kilka praktycznych lekcji na temat zarządzania pieniędzmi, na przykład w Księdze Przysłów dwadzieścia jeden pięć, która mówi: Plany pilnego prowadzą do zysku, tak jak pośpiech prowadzi do ubóstwa. Werset ten podkreśla znaczenie planowania i mądrego podejmowania decyzji. Jednak wielu wierzących z powodu niewiedzy lub braku umiejętności finansowych nie budżetuje, nie oszczędza ani nie inwestuje. Wyobraź sobie chrześcijańską parę, która jest zadłużona, ale nie ma pojęcia, jak stworzyć budżet lub zainwestować na emeryturę. Księga Przysłów trzynaście jedenaście również odnosi się do tej kwestii. Bogactwo zdobyte pochopnie zmaleje, lecz kto gromadzi je stopniowo, pomnoży je. Bóg zachęca nas do powolnego i stabilnego zarządzania naszymi zasobami, pokazując, że zdrowie finansowe wymaga dyscypliny i przemyślanego planowania. Edukacja finansowa, w tym nauka o budżetowaniu, oszczędzaniu i inwestowaniu, jest istotną częścią bycia dobrym zarządcą zasobów, które Bóg nam powierzył. Sposób myślenia: błogosławieni ubodzy. Niektórzy chrześcijanie interpretują słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza pięć trzy, błogosławieni ubodzy w duchu, jako poparcie dla fizycznego ubóstwa, wierząc, że bycie biednym jest w jakiś sposób cnotliwe, podczas gdy Jezus nazywa ubogich w duchu błogosławionymi, ponieważ uznają oni swoją potrzebę Boga, nie oznacza to, że Bóg pragnie, aby Jego lud żył w materialnym ubóstwie. W rzeczywistości Biblia pokazuje, że ubóstwo może być wynikiem życia w upadłym świecie, a nie duchowym ideałem. W drugim liście do Koryntian osiem dziewięć Paweł pisze: Znacie bowiem łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, że choć był bogaty, to jednak dla was stał się ubogi, abyście wy przez Jego ubóstwo stali się bogaci. Fragment ten pokazuje, że Jezus przyszedł, aby zaoferować duchowe i materialne błogosławieństwa, a nie gloryfikować ubóstwo. Idea, że ubóstwo jest z natury święte, może prowadzić do destrukcyjnego cyklu, w którym ludzie wierzą, że muszą cierpieć finansowo, aby być blisko Boga. Zamiast tego chrześcijanie są wezwani do wykorzystywania swoich zasobów, aby pomagać innym, tak jak robił to Jezus, i żyć odpowiedzialnie.
Niezdrowe skupienie na poświęceniu i ubóstwie. Wielu chrześcijan kojarzy sprawiedliwość z poświęceniem, a niektórzy nawet wierzą, że trudności finansowe lub ubóstwo są niezbędną częścią chrześcijańskiego życia. Chociaż poświęcenie jest rzeczywiście częścią naśladowania Chrystusa, U K dziewięć dwadzieścia trzy, nie powinno być ono celem. Życie Jezusa było pełne poświęcenia, ale był on również wzorem mądrego gospodarowania. Na przykład w Ewangelii Jana sześć dziewięć, gdy Jezus nakarmił pięć tysięcy osób, mądrze wykorzystał dostępne mu zasoby. Fakt, że dokonał tego cudu przy pomocy obiadu małego chłopca, pokazuje, że Bóg może pracować z tym, co mamy, ale ceni także dobre zarządzanie. Poświęcanie wszystkiego w imię ubóstwa nie jest tym, do czego powołał nas Jezus. W pierwszym liście do Tymoteusza sześć dziesięć Paweł pisze: Albowiem miłość pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła, ale nie należy tego mylić z napomnieniem przeciwko bogactwu w ogóle. To miłość do pieniędzy, przedkładanie bogactwa ponad wszystko inne, jest niebezpieczna, a nie samo posiadanie pieniędzy. Kluczem jest równowaga. Chrześcijanie są powołani do bycia dobrymi zarządcami, a nie do życia w niepotrzebnym niedostatku. Hojność bez mądrości. Hojność jest podstawową wartością chrześcijańską, ale hojność bez mądrości może prowadzić do trudności finansowych. Biblia zachęca do dawania, ale podkreśla również, że hojność powinna być przemyślana. Księga Przysłów dwadzieścia dwa siedem mówi: Pożyczkobiorca jest niewolnikiem pożyczkodawcy. Osoba, która rozdaje wszystkie swoje pieniądze, nie biorąc pod uwagę własnych zobowiązań finansowych, może łatwo popaść w długi. W drugiej liście do Koryntian dziewięć siedem Paweł pisze: Każdy niech daje tak, jak postanowił w swoim sercu, a nie niechętnie czy pod przymusem, bo radosnego dawcę miłuje Bóg. Hojność jest ważna, ale musi być zrównoważona praktyczną mądrością. Na przykład chrześcijanin, który ma trudności z opłaceniem własnych rachunków, nie powinien oddawać wszystkich swoich pieniędzy na cele charytatywne, ponieważ zaniedbałby w ten sposób swoje własne obowiązki zarządcze. Mądra hojność oznacza dawanie w sposób, który odzwierciedla zdrową równowagę między pomaganiem innym a zaspokajaniem własnych potrzeb. Wpływ poczucia winy i wstydu na finanse. Wielu chrześcijan zmaga się z poczuciem winy i wstydu z powodu swojej sytuacji finansowej. Może to być spotęgowane przez nierealistyczne oczekiwania, że sukces finansowy powinien przyjść łatwo, jeśli ktoś ma wystarczająco dużo wiary.
W liście do Rzymian osiem jeden Paweł przypomina wierzącym: nie ma więc już potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Dotyczy to również zmagań finansowych. Chrześcijanie nigdy nie powinni czuć się winni z powodu swojego statusu finansowego, zwłaszcza jeśli starają się go poprawić. Biblia zachęca nas do poszukiwania mądrości i dokonywania dobrych wyborów, ale nie nakłada poczucia winy na tych, którzy stoją w obliczu wyzwań finansowych. Rozważmy na przykład historię wdowy, która złożyła ofiarę w Ewangelii Marka dwanaście czterdzieści jeden czterdzieści cztery. Oddała wszystko, co miała, ale Jezus pochwalił ją nie dlatego, że była bogata, ale dlatego, że dała z serca. Podobnie wierzący, którzy mogą nie mieć zbyt wiele, nie powinni czuć się zawstydzeni. Bóg szanuje ich wierność niezależnie od ich statusu finansowego. Niebiblijne oczekiwania cudów finansowych. Chociaż cuda się zdarzają, oczekiwanie cudów finansowych bez żadnego wysiłku lub planowania może prowadzić do rozczarowania i zniechęcenia. Biblia zachęca wierzących do ufania w Boże zaopatrzenie, ale uczy również znaczenia ciężkiej pracy i mądrego zarządzania. W przypowieściach Salomona sześć sześć osiem czytamy, że mrówka jest przykładem mądrego planowania i pracowitości. Mrówka ciężko pracuje, aby zgromadzić zapasy na przyszłość, ucząc nas, że dobrobyt często przychodzi dzięki konsekwentnemu wysiłkowi, a nie cudownym wydarzeniom. W liście do Filipian cztery dziewiętnaście Paweł przypomina nam, że Bóg mój zaspokoi wszelką potrzebę waszą według bogactwa swej chwały w Chrystusie Jezusie, ale to zaopatrzenie często przychodzi dzięki naszym własnym wysiłkom i Bożemu przewodnictwu, a nie dzięki nagłemu, cudownemu bogactwu. Chrześcijanie są wezwani do ufania Bogu w swoich potrzebach, ale muszą także wziąć odpowiedzialność za zarządzanie swoimi zasobami i dokonywanie mądrych wyborów. Oczekiwanie cudów bez podejmowania działań może sprawić, że wierzący poczują się rozczarowani, gdy sytuacja się nie poprawi. Podsumowując, podczas gdy wiara jest w centrum naszego życia jako chrześcijan, równie ważne jest zrozumienie praktycznych aspektów zarządzania naszymi finansami. Niezależnie od tego, czy chodzi o rozpoznanie ograniczeń nauk o dobrobycie, nauczenie się równowagi między bogactwem duchowym i materialnym, czy po prostu zdobycie edukacji finansowej, wszyscy możemy podjąć kroki w kierunku lepszego zarządzania finansami. Biblia zawiera mądrość na temat tego, jak odpowiedzialnie obchodzić się z pieniędzmi, a stosując te zasady, możemy uwolnić się od błędnych przekonań i prowadzić bardziej bezpieczne finansowo i satysfakcjonujące życie.
Jeśli te spostrzeżenia okazały się pomocne, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej dyskusji na temat wiary, finansów i praktycznego życia. I nie krępuj się zostawić komentarza poniżej. Chciałbym usłyszeć Twoje przemyślenia lub osobiste doświadczenia związane z zarządzaniem finansami jako chrześcijanin. Kontynuujmy rozmowę i rozwijajmy się razem. Dziękujemy za oglądanie i życzymy błogosławionego dnia.